W Koninie jestem pierwszy raz, ale w konkursie brałem chyba udział. Mój film Marco P. kiedyś dostał tutaj nagrodę w dwa tysiące piątym roku, ale nie byłem wtedy na festiwalu. E, tak, więc moje filmy albo filmy z moim udziałem już były tutaj na festiwalu. Przecież niezależny film najpierw zrobił Niewolski, Dila i później znakomitą Symetrię. Jacek Borcuch zrobił Kalafiora niezależnie i później zrobił już Tulipany i kolejne filmy. Więc nie jestem pierwszy, ale rzeczywiście byłem bardzo długo w tym offie, więc już więc ten transfer jest dosyć głośny z tego powodu. Myślę, że nie, nie wiem, co, co ludziom siedzi w głowach. Dla mnie to było naturalna jakby droga rozwoju od jakby takiego przedszkola, od takiego totalnego undergroundu i, i, i chaosu poprzez um, krok w stronę profesjonalizacji. Więc dla mnie to było naturalne, że prędzej czy później chciałbym się zmierzyć z profesjonalnym kinem, ale nie wiem, czy to powinna być reguła. Będę przykładem <laughs> do naśladowania. Myślę, że takie rzeczy dają przede wszystkim, myślę, że na początku robi się to wszystko dla zabawy. Ja oczywiście starałem się w ten sposób też jakby wyrażać zawsze artystycznie, mniej lub bardziej w sposób udany. Myślę, że im więcej się popełni błędów i zrobi filmów, tym później lepiej, jak się, jak się człowiek profesjonalizuje, żeby ich właśnie później nie powtarzać, kiedy już się ma do, do czynienia z konkretnym budżetem, a wtedy te pieniądze, jeżeli są źle wydane, to szansa na następny film jest mniejsza. Więc warto, warto ćwiczyć, po prostu eksperymentować i się niczym nie przejmować. Ale kiedy już się chce opanować to wariactwo, no to wtedy następuje pewien rygor. Więc im więcej sobie poćwiczymy, tym później w, w tych ramach profesjonalnego kina możemy z mniejszym strachem do niego podejść. Wina jest też po mojej stronie, ponieważ jestem leniwym człowiekiem. Że do niedawna byłem leniwym i takim za mało zdecydowanym, myślę, ale kiedy już zacząłem, e, okazało się, że kino jest moją pasją i ja, ja muszę robić filmy i starać się, żeby robić je w sposób e, normalny, finansowany. No to już wtedy byłem na tyle zdeterminowany, że, że i, i też myślę, że nabrałem pokory. I generalnie przestałem patrzeć na, na przeszkody, jakie są w dążeniu do debiutu, tylko bardziej się skupiałem na rozwiązywaniu wszelkich przeszkód, a nie na samej przeszkodzie, że jest przeszkoda. I, No już to tak, determinacja i taka jakby chęć, chęć zrobienia, zrealizowania tego projektu. On też miał, miałem sprzymierzeńców. To nie jest tak, że się człowiek rodzi na pustyni i, i sam do wszystkiego dochodzi, bo po drodze spotkałem ludzi, którzy podali mi rękę, jak Jerzy Kapuściński, później Robert Gliński, Włodzimierz Niderhaus. To jest... Więc kiedy już trafiłem do tych zawodowców, którzy byli zainteresowani, żeby ten projekt powstał, to, to on powstał. No. Myślę, że nie interesują się kinem tak zwanym offowym czy niezależnym, ponieważ w tym kinie jest bardzo dużo złych filmów i one niosą taką, tak, tak, takie świadectwo, że to jest amatorka i syf, nie? Często. A, a nie chce im się szukać takich perełek, które zawsze, zawsze są na festiwalu niezależnym, zawsze są filmy, które się wyróżniają, które są dobre i są twórcy, którzy później ewoluują w stronę zawodowego kina. Różnie to bywało. Myślę, że ten taki boom na kino niezależne jest to trochę przygasł. To, co było w dwa tysiące piątym roku, to byłoby apogeum. A myślę, że ta nonszalancja zawodowych producentów, którzy uważają tutaj banda amatorów, która bawi się w kino, to może ich zgubić, ponieważ mogą przeoczyć naprawdę zdolnych ludzi. Jeszcze w kinie offowym jest paru zdolnych ludzi, którzy powinni mieć szansę zrobienia filmu autorskiego za normalne pieniądze, bo to by było bardzo odświeżające dla polskiego tak zwanego mainstreamu. Nie śledzę. <laughs> Nie jestem Google. <laughs> Nie śledzę, ale śledzę, interesuję się tymi karierami, twórczością tych, tych moich kolegów z, z offu, z którymi zaczynałem albo pojawili się w, w tej mojej drodze do, w, podczas tej drogi w kinie niezależnym i kibicuję im, nie? Jakby obserwuję, co zrobili nowego, czy się rozwijają, czy, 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 czy zjadają swój ogon. No i jestem spokojny o niektórych. Myślę, że prędzej czy później jakby zrobią coś, co, o, co będzie głośne. Na razie nie mam takiej jakby możliwości, żeby komuś pomagać, jeszcze nie jestem <laughs> Don Corleone, <laughs> nie siedzę w strukturach, ale bardziej moja pomoc to chyba byłaby taka e, wysłanie pozytywnej energii i, i, i wsparcie, kibicowanie. Nie? Jak będę już w strukturach, będę starym dziadem, to będę pomagał. Cieszę się, że już mam to za sobą i teraz już jakby zamknąłem ten rozdział tą premierą i mogę powoli się szykować do następnych planów zawodowych. W przypadku tego filmu, który uważam, że jest całkiem przyzwoity, jakby jest, jest to mm, sytuacja nawet przyjemna, bym powiedział. piętnaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt sześć po pierwszym weekendzie, no tak. Nie jestem z tego zadowolony. Spodziewałem się tego, kiedy usłyszałem, kiedy dowiedziałem się ze stopklatki, kiedy mam premierę, to wiedziałem, że no cóż, nie tym razem. <laughs> Ale to też nie jest taki film, który by y, trzaskał rekordy, więc, yy, więc się spodziewałem tego, że to jest raczej dla ludzi wymagających, a był sprzedawany jako produkt masowy. Ale to już są rzeczy, na które reżyser nie ma wpływu. Niestety. Jak, jak już będę starszym gościem dłużej w branży, będę, zrobię parę rzeczy, które kiedy będę mógł po prostu stawiać warunki, no to wtedy będę miał na to wpływ. Na razie płaci się frycowe i po prostu jest to czasem, czasem to swędzi. Ale generalnie jestem tak zadowolony z, z obrotu sprawy. No jeszcze pogoda też nie pomaga, no ale to, to było wiadomo, że jak wejdzie w, w, w czerwcu, to, to nie będzie mrozów, nie, i śniegów. Tylko pozytywne, nie? Bo jak widzę, że ktoś po prostu tam ma problem i, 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 i rzuca, <laughs> po prostu rozlicza się po prostu swo, swo, swoje frustracje, to, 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 to szkoda mi czasu na, na te e, komentarze. Jeżeli, jeżeli widzę, że jest jakaś konstruktywna krytyka, to, to się przyglądam na przykład, żeby zobaczyć, jaka jest kumacja inna. Ale z, generalnie jestem nastawiony na pozytywną, na odbieranie pozytywnych rzeczy. Więc generalnie, żeby nie zajmować się negatywnymi rzeczami, bo to się trzeba wysyłać w kosmos pozytywne rzeczy, wtedy wracają do ciebie pozytywne. Jak wysyłasz, emitujesz, yy, że tak powiem, <laughs> gównianą energię, to to ona do ciebie wróci.